Megaminx od MoFangGe przychodzi do nas w ładnym opakowaniu, które od razu prezentuje jego zawartość. Na nim są też opisane różne wersje tej kości. W środku mamy instrukcję, niezbyt obszerną, ale uczącą, jak taką kość ułożyć. No i samą kostkę. Tutaj do czynienia mamy z wersją plain, czyli wersją klasyczną na białym plastiku z naklejkami. No i tu do naklejek już trzeba się na początku doczepić, bo ile są to bardzo ładne naklejki, które łatwo można rozróżniać, są świetnej jakości, to zmienione zostały klasyczne odcienie Megaminxa. Fioletowy został zmieniony, jest bardziej wyblakły. Dodatkowo z siwego zrobił się szary, no i największa zmiana to to miejsce, ponieważ zawsze był tu taki mocno wyblakły żółty, teraz pojawił się pomarańczowy. Dla wielu osób może być to problemem i przez długi czas nie będą mogli przyzwyczaić się do troszkę innego układu kolorów. Co do samej jednak kości, jest to bez dwóch zdań aktualnie najlepszy Megaminx na rynku. Wszystko tu jest na najwyższym możliwym poziomie. Poruszanie się, szybkość, po prostu wszystko. Feeling, któremu nie możemy nic zarzucić. Na początku problemem może być to, że będziemy odczuwali lekkie haczenie elementów w środku, ale jest to kwestia paru dziesięciu czy paruset ułożeń i kostka wyrobiona, no traci to uczucie, przez co feeling jest naprawdę wspaniały. Szybkość na poziomie mistrzowskim, nie możemy tutaj nic zarzucić, wszystko jest bardzo szybkie. I świetna sprawa, jeśli chodzi o ścinanie zakrętów. Jest to coś, co MoFangGe wyniosło na naprawdę fenomenalny poziom, ponieważ kostka ścina zakręty z mniej więcej takiego kąta. I jest to coś, co dotychczas nie było spotykane, jeśli chodzi o kości typu Megaminx. Co prawda nie jest to łatwe do wykorzystania, jak widzicie, muszę sobie tutaj kciukiem w tym miejscu łapać, ale tylko robię to po to, żeby pokazać Wam, że kostka ścina nawet tak duże zakręty. Nie jest już tak dobrze w przeciwną stronę. Tutaj kostka raczej nie radzi sobie ze ścinaniem zakrętów, ale nadal pamiętajmy, że Megaminx to nie jest kostka, przy której aż tak mocno będziemy to wykorzystywać. Więc co do samego Megaminxa od MoFangGe, jest to świetna kość, bez dwóch zdań najlepsza na rynku, bardzo szybka, bardzo płynna, świetnie ścina zakręty. Jedynym minusem mogą okazać się te inne, zmienione odcienie niektórych kolorów, co może być mylące, jednak jest to kostka idealna zarówno dla amatorów, jak i bardziej zaawansowanych speedcuberów.